Wdzydzki Park Krajobrazowy kryje wiele tajemnic.
Według kaszubskich wierzeń tutejszy krajobraz miały formować stolemy, legendarne olbrzymy, które kruszyły skały i wykopywały doły, w których powstawały jeziora.
Siemaneczko, witajcie na kanale PitMajka. Dzisiaj znajdujemy się we Wdzydzkim Parku Krajobrazowym, a dokładniej w miejscowości Dębrzyno na Pomorzu. Zobaczymy dzisiaj wyjątkowe jezioro. Jezioro Oczko Wielkie. Dlaczego jest takie szczególne? Dowiecie się już za chwilę. Zapraszam na wyprawę. No ale jak to w życiu bywa, czasami życie rzuca kłodę pod nogi. W tym przypadku problemem okazał się płot. Jak udało mi się dowiedzieć, pewien przedsiębiorca postanowił zakupić jezioro i dokładnie otoczył teren przyległy do jeziora, wycinając drzewa w jego pobliżu. Nie każdy może sobie pozwolić na zakup jeziora, tylko co na to zwierzęta?
Ja, ja, ja. Ich dachte, dich hätte schon längst erwischt. Nein, nein, die Raumschiffe, wo sind sie? Du wirst es auf keinen Fall rechtzeitig schaffen. Wir haben ein Flugzeug, du kannst mitkommen, aber wir müssen sofort los.
Krąży legenda, że w okolicach Rozewia rozbił się szwedzki statek, ocalała tylko córka kapitana, uratowana przez rybaka. Zrozpaczona zamieszkała w Rozewiu i postanowiła co noc rozpalać ognisko na wzgórzu. Niektórzy mówią, że pomagała jej w tym miejscowa ludność. Córka kapitana paliła ognisko co noc, aż do swojej śmierci. Krążą historie, że statek rozbił się o wystającą w tym miejscu z wody skałę, zwaną przez rybaków diabelską skałą, pod którą, zgodnie z rybackimi opowieściami, znajduje się diabeł, który topi wszystkie obiekty, które znajdują się w jego zasięgu. I to już wszystko na dziś na kanale PitMajka. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, żeby kanał się rozwijał. Dzięki, że jesteście i dzięki, że mnie wspieracie. Pozdrawiam przyjaciół, trzymajcie się ciepło. Hej! <laughs>
Let's get started.